Witam Was serdecznie, tym razem ze szpitala niestety. Tak się złożyło, że parę dni temu dostałam takiego potwornego bólu nogi, z którym nie byłam w stanie sobie absolutnie poradzić i niestety musiałam przyjść po pomoc do szpitala. No i miało być no, tylko krótki postój, a to już piąty dzień leżę i no nie wiem, co będzie dalej. Opowiem Wam potem. Teraz tylko taka krótka wzmianka, że już bólu nie mam. Doprowadzono <laughs> mnie do kom- bardzo komfortowej sytuacji. Jestem w pięknym, nowym szpitalu. Jest fantastyczne jedzenie, fantastyczna opieka, a najbardziej cudowne jest łóżko. <laughs> Jest tak wygodne łóżko, w jakim jeszcze nigdy nie spałam. Także czekajcie na dalsze wiadomości ode mnie. Jak tylko będę miała siłę i możliwości, to powiem Wam, co dalej się dzieje, czy coś się dowie, dowiedziałam. Mimo tego, że obiecywałam, że więcej żadnych testów nie będę robiła, życie pisze <laughs> swoje scenariusze we względu na to, co chcemy czy nie. Testy były porobione, dowiem się, czy jest gorzej, czy jest lepiej, co się dzieje i dam Wam niebawem znać. Dziękuję Wam serdecznie i czekajcie cierpliwie razem ze mną. Ja jestem Hania i do usłyszenia, a przede wszystkim życzę Wam cały czas uśmiechu i radości.
Widok z mojego pokoju tutaj pokazuję. Ja już dzisiaj jestem <laughs> dziewiąty dzień chyba w szpitalu. Jutro już wychodzę, więc ponagrywałam, ile się da. Pokażę Wam szpital, opowiem Wam wszystko. Taki miałam piękny widok na miasto Perth. Pokój był wspaniały i życzę Wam radości, szczęścia, uśmiechu i wszystkiego, co najlepsze.